Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Milion wniosków o rentę wdowią, a już za tydzień, 1 lipca, ruszają wypłaty. Co warto wiedzieć? Możecie Państwo wybrać ten wariant, który będzie dla Państwa korzystniejszy. Własna emerytura plus część renty rodzinnej po zmarłym małżonku albo całość renty rodzinnej po zmarłym małżonku z zachowaniem części własnego świadczenia. Wybór zależy tylko od tego, co jest dla Państwa bardziej opłacalne. Jak złożyć wniosek? Stacjonarnie w oddziale Zakładu Ubezpieczeń Społecznych lub internetowo za pośrednictwem strony e-ZUS lub poprzez portal usług elektronicznych. Na stronie ZUS-u znajdziecie Państwo także ankietę, która podpowie, czy przysługuje Państwu prawo do renty wdowiej. Uwaga! Seniorzy i seniorki, którzy do końca lipca złożą wniosek o rentę wdowią, otrzymają świadczenie z wyrównaniem od 1 lipca. Średnia kwota świadczenia to ponad 300 zł, a już od 2027 roku planujemy jego wzrost. Znacie jakąś osobę, która może mieć prawo do skorzystania z renty wdowiej? Poinformujcie ją o tym i w razie potrzeby pomóżcie złożyć wniosek.